Dzień dobry, witajcie w filmie unboxingowym od Rare Plant Depot. Jak widzicie, mam zamówioną paczuchę i wspólnie ją sobie otworzymy. Jak zawsze zamówiłem od Dominiki piękne rośliny i mam nadzieję, że tym razem też będą piękne i będą zdrowe. Nie wiem dokładnie, co będzie w jednej paczce, bo zamówiłem sobie Mystery Boxa, w którym powinna być jedna albo kilka roślin. W zależności od tego, jak Dominika tą paczkę skomponowała. Pozostałe rośliny to będą rośliny, które ja zamówiłem i nie będą to same Scindapsusy, będzie też Rhaphidophora, będzie Hoya i zobaczymy, co będzie też w tej paczce. Czy Dominika poszła standardowo w Scindapsusy, czy jednak dała coś do paczki, coś innego. Także wspólnie sobie otwieramy paczuchę, a ja zapraszam Was na film. Jak zwykle u Dominiki na bazarku pojawiły się piękne rośliny w wyprzedażowych cenach i tym razem zamówiłem sobie takie rośliny w promocji też. I też myślałem o tym, żeby jedną roślinę, którą tutaj dzisiaj mam, dać na rozdanie, ale zobaczymy jeszcze, jak ta roślina będzie wyglądać. Zobaczcie, tutaj mamy już zabezpieczenie. Mamy heatpacka, tym razem heatpack jest ciepły. Także bardzo, bardzo fajnie. Tu jakieś wypełnienie. Standardowo pięknie wszystko zabezpieczone. No i zobaczcie, mam tutaj ogromną paczuchę z kilkoma roślinami. I już Wam będę pokazywał, co tutaj y, zamówiłem, ale najpierw pozabieram sobie wszystkie te folie, żeby Wam tutaj nie szeleścić. Zaczniemy sobie od, y, od rafidofory, może sobie zaczniemy. Tutaj mam zapakowaną rafidoforę i to jest już sadzonka wstępnie ukorzeniona, z tego co pamiętam. No i ta rafidofora była w dość atrakcyjnej cenie, bo była przeceniona minus o pięćdziesiąt procent, była przeceniona, więc postanowiłem ją sobie w końcu zamówić. Długo się też zastanawiałem, czy zamawiać tą roślinę wcześniej, ale jednak poczekałem. No i w sumie warto było poczekać, bo teraz jest ona dużo tańsza. Rozpakuję sobie oczywiście najpierw roślinę, a później Wam pokażę dokładnie, co to za roślina. Powiem, jak się nazywa, chociaż nie pamiętam chyba, jak się nazywa i będę musiał Wam napisać na dole, bo zapomniałem, ale Roślina jest naprawdę piękniutka. Dobra, wyjmiemy to sobie z, z kubeczkiem razem. Nie wiem, czy mi się to uda, bo tu jest wszystko tak mocno pozaklejane, że nie wiem, czy, czy ja to wyjmę. Czekajcie. Kurde, coś dzisiaj cierpliwości nie mam do tego, ale to jest mocno pozaklejane. Masakra. Kurczę, no nie idzie, nie idzie tego <laughs> wyjąć. Zaraz pewnie się skończy tak, że wszystko rozsypie. No dobra, nie było tak źle. Słuchajcie, pierwsza roślina. Tak jak mówię, jest to rafidofora, a dokładną nazwę podam Wam na dole. Tak ona wygląda. Tutaj na tym liściu możecie zobaczyć takie plamki, widzicie tutaj? Ja pisałem tutaj z Dominiką i Dominika tutaj napisała mi, że to są takie drobne jakieś otarcia, które nie mają wpływu na zdrowie i kondycję tej rośliny. Jest to tylko aspekt estetyczny, więc, a praktycznie tego nie widać, więc wcale mi to nie przeszkadza. Tutaj idzie już kolejny liść, zobaczcie. No i całość jest zasypana tą czarną lechuzą. Zobaczmy sobie, jak wyglądają korzenie. Korzenie wyglądają tak, więc jest to sadzonka dość solidnie już ukorzeniona. Mam nadzieję, że u mnie ta roślina będzie pięknie rosła. Ja Wam powiem, że rafidofory naprawdę bardzo mi się spodobały i to są rośliny, które są u mnie bardzo wdzięczne, szybko rosną i nie mam też z nimi żadnego problemu tak naprawdę, więc idę w te rafidofory, bo są to też naprawdę pięknie wybarwione rośliny. No a ten liść jest naprawdę świetnie wybarwiony. No ta zieleń jest po prostu piękna i jestem tą rośliną naprawdę zachwycony i mam nadzieję, że kiedyś to będzie duża roślina i będę Wam mógł się nią pochwalić. No i dobra, słuchajcie, pierwszą roślinę mamy za sobą. Ja ją sobie odłożę na bok. Tutaj ten kubeczek też. Troszkę ogarnę.
Bo tutaj się mi trochę posypało wszystkiego i już Wam pokazuję kolejną roślinę. I tutaj mamy Scindapsusa Jade Satin Marble. Ja go zamówiłem dlatego, że był on w dobrej cenie, w promocyjnej cenie. Ja tego Scindapsusa już mam, ale tak jak mówię, pójdzie na jakieś fajne rozdanie. No i zobaczcie. Też bardzo piękny Scindapsus o niesamowicie jasnych, pięknie przeplatających się kolorach. Żółci, zieleni, takiego kremowego koloru. I to jest też jeden z tych Scindapsusów, które nie robią problemów, bardzo szybko rosną i myślę, że ta roślina jest jedną z takich łatwiejszych, jeżeli chodzi o Scindapsusy, według mnie. I cena tego Scindapsusa też jest nieduża, a pamiętajcie o tym, że jest to dalej roślina kolekcjonerska, bo nigdzie w sklepach nie dostaniecie takiego Scindapsusa, głównie u prywatnych hodowców, prywatnych kolekcjonerów możecie takie rośliny upolować, więc myślę, że warto kupić sobie taką roślinkę. A ja za, za tą sadzonkę dałem pięćdziesiąt złotych, więc myślę, że naprawdę warto zainwestować i cieszyć się taką przepiękną, jaśniutką rośliną. Kolejna paczucha. No tutaj mam same piękności i tutaj są rośliny, które mm, ja zamawiałem sobie świadomie, a na koniec zostawimy sobie paczkę niespodziankę, którą Dominika wysłała. Ale najpierw Wam pokażę, co mamy w tej paczce nie niespodziance, czyli paczce, o której ja wiem, co tutaj będzie. No, ciekawe, to jest jedna roślina. Okej. Słuchajcie, dostałem coś takiego. Nie mam pojęcia, co to jest za roślina. Podejrzewam, że jest to hoja. I jest to pewnie roślina, która została wysłana jako gratis, bo na bazarku ostatnio każda osoba, która wygrała licytację, miała dostać jakąś losową ciętą sadzonkę do ukorzenienia. No i wnioskując tutaj po, po liściu, wydaje mi się, że jest to hoja, ale nie, nie mam pojęcia jaka. Nie wiem, czy to będzie widać, ale ona ma bardzo fajne takie żyłkowania na liściach. Ale powiem Wam, że na żywo ona wygląda na pewno dużo lepiej.
Ma cieniutki pędzik. Zobaczymy, czy uda mi się ją ukorzenić. Po filmie napiszę do Dominiki i zapytam się, jaka to jest roślina, żeby mógł sobie ją podpisać i żeby ona mi gdzieś się nie zgubiła. Chodzi o nazwę, żeby mi się gdzieś nazwa tej hoi nie zgubiła, bo te nazwy są bardzo, bardzo ciężkie. No i to jest piękna hoja, słuchajcie, to jest coś, coś pięknego. Zobaczcie na tą roślinę. Ależ ogromny liść w ogóle. I tutaj nazwę podam Wam na dole, bo nie pamiętam, co to jest za hoja. Ale zwróćcie uwagę, jakie ona ma piękne kolory na liściu. Bardzo charakterystyczną cechą wielu hoi jest to, że one mają na liściach taki jakby nalot. To gdzieś może się niektórym kojarzyć z jakąś chorobą, ale to jest bardzo charakterystyczne, że są takie przetarcia, są jakieś takie jakby taki kolor jest jakby narośnięty na liściu, widzicie? To nie jest żadna choroba, tak po prostu hoje się potrafią wybarwiać, też w zależności od tego, jakie mają warunki, bo im więcej światła, tym ładniej te hoje potrafią się też wybarwiać na naprawdę piękne kolory. No a ta jest nie dość, że jest duża, jest fajna, sztywniutka. Zobaczcie, jak wygląda spód liścia. Też jest bardzo ciekawy, takie ma czarne plamki. Ktoś by mógł powiedzieć, że jest to jakaś choroba, ale tak nie jest. To jest po prostu takie charakterystyczne wybarwienie. No i tutaj już widzicie, że ten pęd jest dużo grubszy, on jest też sztywniejszy, jest twardszy, taki bardziej zdrewniały. No, powiem Wam, że jak ta hoja będzie rosła, to naprawdę będzie przepiękną rośliną w przyszłości. I przechodzimy sobie do Scindapsusów. Tylko czekajcie, ja sobie tutaj to rozerwę i zaraz Wam będę pokazywał dokładnie, co zamówiłem. Czekajcie chwilkę. No, na tą się bardzo, bardzo cieszę. Słuchajcie. Zobaczcie, jakie piękne wybarwienie, ale ten liść jest no dla mnie doskonały. I jest to Scindapsus Piasun, ale V dwa. Co znaczy V dwa? V dwa to znaczy, że ma inny typ wybarwienia ta roślina. Ja mam swojego Scindapsusa mm, takiego, nie wiem, czy to jest V jeden, skoro ten jest V dwa. I tamten mój Scindapsus wybarwia się bardziej na takie kolory ciepłe. Ta wariegacja jest ciepła, tam się przeplata dużo zieleni i żółci, a tutaj jak widzicie ten kolor jest bardziej taki chłodny, taki zgaszony, ale też bardzo dużo odcieni zieleni, gdzieś tam jakiś kremowy kolor się pojawia, jakaś szarość też i no jest piękną rośliną. Ma jakiś tam korzonek, który na końcu jest troszkę jakby przyschnięty, ale myślę, że u mnie to ruszy. Mam nadzieję przynajmniej, że ruszy, bo ze Scindapsusem piasum, tego, którego mam, poszło mi bardzo szybko. On też podjął wzrost w międzyczasie, jak się ukorzeniał, już zaczął rosnąć. No i od tej pory nie mam z nim żadnego problemu. No i mam nadzieję, że ten też będzie tak pięknie przyrastał, bo to jest jedna naprawdę z piękniejszych roślin i ten typ wybarwienia to jest jeden z moich ulubionych, taki poprzeplatany równomiernie na całej blaszce liściowej. Te kolory świetnie tutaj ze sobą współgrają. Także to jest naprawdę zakup, z którego jestem ogromnie, ogromnie zadowolony. Zresztą jak ze wszystkich roślin, ale z tej na pewno szczególnie. No i przechodzimy sobie do kolejnego Scindapsusa. Tym razem będzie to Scindapsus, do którego ja robię trzecie podejście. I mam nadzieję, że ostatnie, bo dwie sadzonki, które miałem do ukorzenienia, do ukorzenienia, niestety mi zgniły. A jest to Scindapsus apolaki. I tutaj charakterystyczną cechą dla tej rośliny jest przepiękny, żółty, taki jaskrawy kolor z zielonym przebarwieniem też. Oczywiście to jest liść, który nie jest aż tak mocno wybarwiony, ale on potrafi być bardzo, bardzo mocno zwariegatowany. Może być tej żółci o wiele, wiele więcej. Jest to już troszkę większa sadzonka, jak miałem ostatnio, bo ostatnio niestety miałem bardzo małą sadzonkę. Ta jest troszkę większa, więc liczę też na to, że ona przez to, że jest większa, to będzie miała większą wolę życia i szybciej się ukorzeni. Tutaj myślę, że wsadzę ją do pudła z mchem i dam jej czas. Postaram się troszeczkę o niej zapomnieć, tak żeby mi się te ukorzenianie nie dłużyło. A wiem też, że ta roślina była u mnie bardzo oporna i nie chciała wypuszczać korzeni. Tutaj jakiś zalążek Korzenia jest, ale czy uda mi się ją ukorzenić? Nie mam pojęcia. Będzie to na pewno kolejne mm, spore wyzwanie dla mnie. A jak ruszy ta roślina i w końcu zacznie rosnąć, no to będę przeszczęśliwy, bo ile można próbować z jedną rośliną. A chciałbym go mieć, tego Scindapsusa, dlatego że on mi się bardzo podoba, bo potencjał ta roślina ma ogromny i wiem, jak on potrafi wyglądać w większej formie, kiedy ma większe liście, bardziej wybarwione i jestem przekonany, że to jest na pewno jedna z piękniejszych roślin. Może teraz tego, teraz tego nie widać po tym jednym liściu, ale uwierzcie mi, że tak jest. No i słuchajcie, przechodzimy sobie do ostatniej paczki i będzie to paczka niespodzianka, w której nie wiem co jest i za chwilę się wspólnie przekonamy. Aha, mam ją tutaj, dobra. I tutaj widzę, że będą Scindapsusy, czyli jednak Dominika poszła w Scindapsusy. Ja się cieszę. Zobaczymy, co tutaj nam zapakowała. Nie mam pojęcia, słuchajcie. Nie wiem, czy to jest... Możliwe, że to jest jakiś Scindapsus No I D. Co to może być, słuchajcie? Oczywiście nazwę podam Wam na dole. Bardzo ładny liść, dość mały, ale pięknie wybarwiony. Już, oj, przepraszam, już wstępnie korzenie powietrzne też na tej roślinie wyrastają, są bardzo grube i takie mięsiste. To zwiastuje, że mm, powinno się udać tutaj z tą rośliną. Tylko muszę dowiedzieć się od Dominiki, co to jest za malutkie cudeńko. I druga roślina to na pewno jest Scindapsus No I D. Na pewno. I zobaczcie, jakie piękne wybarwienie, takie marmurkowe, z charakterystycznymi takimi jasnymi ciapkami dla Scindapsusów. Bardzo ładnie zaznaczony nerw, taki ciemny, rozchodzący się później w takie jaśniejsze barwy na liściu. Bardzo ładna roślina i cieszę się, że Dominika wrzuciła mi tego Scindapsusa, bo bardzo on mi się podobał w sumie, ale jak miałem możliwość kupienia Scindapsusa No I D, a kupienia boksa, to wolałem oczywiście kupić boksa, bo nie dość, że wartość tych boksów zawsze przekracza wartość ceny, którą zapłaciliśmy, To jeszcze jest dodatkowa ekscytacja spowodowana tym, że nie wiemy, co będzie w tej paczce i to też potęguje to, że te mystery boxy są tak chętnie kupowane przeze mnie, ale też i przez innych na bazarku u Dominiki. I jak widzicie, w takim boksie mieliśmy dwie roślinki. Nazwy już pewnie wcześniej Wam napisałem. Pokazuję Wam tylko, jak one ładnie wyglądają. I powiem Wam, że jestem bardzo zadowolony z dzisiejszych zakupów. E, przybyło sporo nowych roślin, sporo nowych odmian i mam nadzieję, że będziemy się widzieć w kolejnym filmie już niedługo. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego. Dajcie znać, jak Wasze rośliny mają się na początku tej jesieni. Czy macie już jakieś problemy z roślinami, czy raczej jeszcze jest spokojnie. Czekam na Wasze komentarze. Widzimy się już niedługo. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.